Go do dziurki. TNT. Kurde, tu spadłem na łeb. Muszę refilka zjeść. Bo oni we dwójkę nas jednak biją. Myślałem, że oni są tylko... O, ja nie widzę oponenta, którego mam bić. Kogo mam bić? Tego mam bić? Nie wiem, kogo mam bić. Czym będzie kasle? Zobaczymy, zobaczymy. Najpierw... O, czekajcie, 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 czekajcie. Smolek. Zabiłem kogoś! Zabiłem! Zabiłem! S, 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 S! Jezu, S, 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 ale to było piękne. To było TNT mocy tak zwane, co nie? Dobra, mordeczko. O, tu chyba będzie klepa do końca, mam takie wrażenie. Tego ziomka już stąd nie wypuszczamy. I ładujemy go. O, do góry jeszcze, tak, do góry, do góry, tak, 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 do góry, do góry, do góry. I ładujemy go do końca. W sensie zamknijmy się tutaj z nim. I on mi ucieka chyba, a ja w ogóle na koksie jestem. Dobra, teraz trzeba go klepać, bo on, jak ja go będę bić, to on w dół nie będzie mógł iść. No i popłynął w dół. Dobra, tutaj, tutaj, tak, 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 tak. Ja sobie tam wpłynę do niego. Jemu coś padło, czy to mi coś padło? Ej, nie wiem, komuś coś padło, ale nie wiem komu. O, hełm upadł, hełm upadł, hełm upadł, bania upadła, bania upadła. Jeee, S, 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 S. Teraz tylko stąd wypłynąć na szybko. O kurde, zbugowałem się. Dobra, Sorry. Jestem, elo, siema, znowu. Stanął ci? Trochę tak po tej akcji, bez kitu, tak było. Tak było, ale no to było coś, jeszcze mi powiecie, że to nie było OP. To coś, ej, ktoś mnie klepie! Jeszcze powiecie, że to nie było OP, co się tu przed chwilą wydarzyło. Ej, dobra, bo ja mam deada. Tak? Oni we mnie wlecą, czy nie wlecą we mnie? No nie, jakiś ziomek w kolorowej zbroi mnie bije, jakiś gejuch. O! Pod sił, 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 królik. Bierzemy go, oczywiście. Jeszcze jak. Patrzcie teraz, patrzcie, co się stanie tutaj. Mam królika siłę, co nie? Wbijamy się teraz na tego gościa i ten ziomek się wywala. No nie ma innej opcji, patrzcie na to. Zjadł S, Lizu, Lizu, L, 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 L na czacie, L, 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 L na czacie. No przecież... No Jezu. Co ja wam mogę powiedzieć, no. Dominacja, dominacja i tyle. Tutaj wiecie, to można wyrzucić, to założyć, to wyrzucić, ale króliki tak pozabijałem podobno. Seria zabójstw 3. No prosto. <laughs> Typowy Malti, ja jeszcze oglądałem Maltiego niestety. Albo... O kur... Prawie mi się przycisk nie kliknął. Wczoraj oglądałem, jak petardę miał odpalać, ale później już wyłączyłem tego streama i nie wiem, czy w końcu odpalił za stówę tą petardę, czy nie. Szukałem shotów, ale chyba ten. Podniecenie level master? Nie, no bo to... Farta, nie dominacja, nie no, jak wy powiecie, że to był farta, nie skill, że najpierw ten jeden został tak dojechany, później ten drugi, bo na tym jesteśmy w 3 na 7, o, muzyka się wyłączyła chyba. Bez kitu. Fart, nie no, TNT skill. Chopa TNT zabić. Wy zabiliście kiedyś tak kogoś TNT? No właśnie, też mi się wydaje, że nie zabiliście. A tutaj widzicie, tutaj TNT się postawiło, tutaj chopa. Nie odpalił tej petardy, no to jest frajerem. Patrzcie, skille same wpadają do was, do ekwipunku. Wiecie, o co chodzi, itemy same lecą, kille same wpadają.
Czego chcieć więcej od życia? O, tutaj macie kolejnego killa macie, co nie? Przecież. O, zjadł koksa. No to niezły koks. Dobra, to ty sobie z tego koksa. To normalnie koksy w tej grze. Nie wiem. O, poleciał se na dół. A ten przyjdzie do mnie, czy nie? Nie wiem. Ten w ogóle blokuje, żeby oni nie wyszli. Ten do mnie w ogóle perłę cyknął. To jest oponent? Nie, to mój. Chciałem go do tej fosy zrzucić, ale... Tak średnio widzę, gdzie on tu jest. O, tu jest woda w ogóle rozlana. O, nie jest rozlana. Da się to jakoś zablokować? Ta, da się zablokować. I teraz nie spływa, nie spływa. Ej, gdzie ty idziesz? Gonimy go, gonimy go, gonimy go. Patrz na to, jesteśmy w 3 na 6 i my tu robimy dominację, my to jeszcze wygramy, powaga. 3 na 6 to będzie winek. Zjadł koksa. No nie, no czemu wszyscy mają jakieś koksy w ekwipunku? O, mordeczko, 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 mordeczko. Ej, pff, jak? Czemu on przeleciał na drugą stronę? On przeleciał 7 kratek chyba. Co to się stanęło się? 7 kratek chłop przeleciał. Nie, to jest lag serwera. O co tu chodzi? Bo nikt nie dał stówę, to nie odpalił, ale lipa. Co tu się wydarzyło? Czemu ten ziomek co? Chłop przeleciał 30 tysięcy kratek przed chwilą. Nie wiem. O, tam jest duży bakłażan, to on nas pokona. Słaby jesteś po prostu. To był fart, to był fart. Jak właśnie pytaliście, czym jest fart, to właśnie to był fart. Kill to było, jak tych dwóch, czterech osoby wcześniej padły, nie?